Jeden dzień, niby zwykły czwartek, a jednak ile wspaniałych emocji dla piłkarskiego fana. Euro w rasowym wydaniu. Dziękujemy Cracovii za to, że już na takim szczeblu mogliśmy go doświadczyć. Fantastyczny mecz Superpucharu Polski. Żałuję, że zasnąłem w pierwszej połowie, bo każda stracona minuta tego meczu no są na pewno niezapomniane wrażenia. Niemcy odpadający z Euro to zawsze widok, który cieszy oko i turbo beka z ludzi, którzy wczoraj mówią, że karny dla Francuzów był niesprawiedliwy. Pozdrawiamy Tomka.
Szyderczymi słowami otula się, przemądrzały do granic, dobrze to wiesz. To suka jest!
Subiektywnie ujęty komentarz agnostyczny. Zacznijmy od Cracovii. Cracovia przegrała wczoraj dwumecz o awans do... Która to w ogóle była runda? <laughs> Muszę sprawdzić. Był to mecz z KF Shkëndija Tetowo. Uwaga, bo tutaj Cracovia broni się pisząc, że mieli w składzie Kata ze Skopje, który, uwaga, ma w swoim CV występy w słynnym Schalke. To w ogóle gratuluję, że w ogóle wyszliście na boisko i dzielnie próbowaliście z tym Katem walczyć. Prawie się udało. Zabrakło ilu bramek? <laughs> No ze czterech. Mateusz Cetnarski powiedział po tym meczu, że no oni jeszcze psychicznie nie byli przygotowani do gry na tym poziomie. <laughs> Uwaga, na tym poziomie. Ten poziom. Co to był za poziom?
Tego wszystkiego trzeba się nie tylko przygotować fizycznie, ale także mentalnie. Wielu z nas nie grało jeszcze na tym szczeblu i na pewno to jest dobra lekcja.
Ten szczebel. Bardzo dobra. Powiem wam, dostaliście turbo wpierdziel od jakichś rympałów z Macedonii, ale jeden z nich grał w Schalke 04. Przypomnijmy, ale uwaga, sprawdziłem. <laughs> Nie wierzę w to. Uwaga, Besart Ibrahimi, Kat ze Skopje, zagrał w Schalke <laughs> przez 42 minuty. W dwóch meczach. Ma w swoim CV występy w Schalke. Byście się wstydzili. No chyba, że Transfermarkt ma tutaj nieaktualne dane, ale wątpię. <laughs> Nie, powiem wam, że szanuję. Szanuję, że Kat ze Skopje was nie przekopał jeszcze bardziej. To naprawdę dużo świadczy, że na tym szczeblu rozgrywek, wiadomo, że to trzeba się przygotować do tego, nie daliście się jednak zabić no, przez tego Kata. Trener Zieliński jest nie lepszy, on nie ma chłopakom nic do zarzucenia, bo walczyli. Uwaga, zabrakło farta.
To prawda, bo jakbyśmy mieli farta, to kto inny zamiast Cracovii awansowałby do tych pucharów. Ale skoro już przy polskiej piłce jesteśmy, jest tak śmiesznie, fajnie, to pomówmy też o Legii. Legia z Lechem. Super Puchar Polski, pierwszy oficjalny mecz naszej, mający cokolwiek wspólnego z polską ligą. I co? Rozgrywany na kartoflisku w Warszawie. Fantastyczna murawa, naprawdę pogratulować, że kasa za koncert się na pewno zgodziła, nie? Ale no, że nie potrafiło się tam dopracować pewnych szczegółów odnośnie murawy, no zdarza się, no wiadomo, to jest na tym szczeblu jeszcze nie organizowaliście pewnie koncertów, nie? I to wiadomo, jest jakaś lekcja i tak dalej. Zastanawiam się, czy bardziej, zresztą taki artykuł tutaj wrzuciłem, w którym zastanawiam się, czy bardziej zgwałcona została wczoraj Legia, czy widz, który oglądał to spotkanie, bo powiem wam szczerze, że ja jako widz poczułem się zgwałcony poziomem tego widowiska. Kucharczyk, no, oczywiście nie jest fatalny, fatalny to ja jestem, który dwa razy był sam na sam z bramkarzem i dwa razy w tej sytuacji nie trafił w piłkę. Jeżeli ktoś mi powie, no bo to jest za wczesny, wiecie, okres przygotowań i tak dalej, czyli we wczesnym okresie przygotowań on jeszcze nie umie kopać w piłkę, jak rozumiem, spoko, wygląda legitymacyjnie, ale no ogólnie poziom tego widowiska. Prijović dogrywa Kucharskiemu właśnie Kucharczykowi na sam na sam, na szósty metr i przy nim nie ma żadnego zawodnika Lecha. Rozumiecie? Po prostu linia obrony wygląda tak, mniej więcej, żeby to <laughs> rozrysowałbym to wezmę markera, wam pokażę. O tak. Czyli ogólnie coś takiego jak łapanie na spalonego, no to nie bardzo w momencie, kiedy zawodnik jest blisko linii, ale stwierdzili, że dobra, może dobrze stwierdzili, to jest Kucharczyk, nie ma co go kryć. Hazi, czy Hasi, czy Kit wie, jak się czyta nazwisko nowego trenera Legii, stwierdził po meczu, że zabrakło im zawodników, którzy grali na Euro. Zgadzam się z tym, to prawda, ale pieniędzy nie będzie, nie wiadomo co z Pazdanem, co z Dudą, co z Nikoliciem, bo są przecież plotki o tym, że oni mogą odejść. Może tak, a może nie. Zostanie zapewne Jodłowiec, ale mimo wszystko, nawet jakby została cała ta czwórka, to chyba trochę głupie jest opieranie drużyny na tych czterech nazwiskach. Ja rozumiem, że są najbardziej jakby wartościowi, nie przeczę, ale co w momencie, kiedy któregoś z nich zabraknie? Kontuzja, właśnie kogoś się sprzeda, to wtedy od razu zapominamy o temacie, bo zabrakło nam tych, których sprzedaliśmy. No troszeczkę to jest chore. I nie wiem, naprawdę nie wiem, co oni chcą zrobić, żeby się przygotować w tak krótkim czasie na tę eliminację do Ligi Mistrzów. Oczywiście takiego dramatu jak z Cracovią to nie zakładam. Ale to był okres przygotowawczy, kupiaste były te sparingi. Ciężko, powiem wam szczerze, ciężko, jak po tym Euro się po prostu takie jest przebudzenie, że jest coś takiego jak polska ekstraklasa i ja w tym sezonie mam zamiar jej więcej oglądać, żeby było zabawniej wszystko przez ten footroll, którym trzeba pisać artykuły. A właśnie, a propos tego, Legia wycofuje się z pucharów w tym roku, przeczytajcie sobie, bo No tego się pewnie nie spodziewaliście, no ale taka rzeczywistość. Trzeba było podjąć, jak widać, kroki. A kto ich zinspirował? No to już sobie zobaczcie. Jeszcze jedna rzecz wczoraj. Niemcy odpadli z Euro. Fajnie. Tak stawiałem, tak się stało. Ale co jest najlepsze z tego meczu? Chyba Tomasz Hajto, który nie mógł przeboleć podyktowanego rzutu karnego. Jakiż on miał ból dupy, zwłaszcza po przerwie jeszcze, jak tam mówił, że kontrowersja w 46 minucie to sędzia by przeciwko Francuzom takiego karnego nie podyktował. Nie bardzo rozumiem logikę. Czyli rozumiem, że jakby on gwiznął tego karnego w 14 minucie, to by nie było problemu. A że gwiznął w 46, skurczysynu, nie masz wyczucia no w ogóle. Polecam. Jeszcze raz was odsyłam do artykułu, bo tam wkleiłem część interpretacji FIFA do przepisów gry w piłkę nożną, gdzie jest napisane jasno, po czym interpretuje się, czy ręka zagrana była celowo, czy niecelowo. Do piłki nie leci się tak, tylko ze łba. Jak Glik na euro, jak Pazdan. No po prostu ze łba. I te głupie tłumaczenie, że bo Evra odbił i go trafił. Czyli rozumiem, że spoko jest wyskakiwanie, jak tu jest głowa napastnika, to ja tak będę, wiecie, wokół niego pięści rozłożę, bo przecież piłki nie dotykam, tylko blokuję mu możliwość zagrania piłki głową. Jest ciekawie, powiem wam, ciekawe były te komentarze niektórych ludzi. Wrzucam wam, strollowałem sobie właśnie to pana Tomasza i tak dalej. No, poczytajcie sobie, bo ponoć do tej pory jeszcze zakłada fake konta i tłumaczy, że karnego nie było. Ale co jeszcze jest ważne z punktu widzenia kibica Barcelony? Umtiti, Umtiti, Umtiti! Zagrał świetny mecz, naprawdę, w obronie. Młody gosteczek. Zobaczymy jeszcze, jak poradzi sobie w finale i może być z tego dobry transfer dla Barcelony. Pogba przeciętny oporowo. Jeżeli chodzi o środek pola, no to w Niemczech prezentowało się to dużo lepiej wyglądało. I Griezmann, jego turniej, po prostu chłopaczyna już. Tutaj oczywiście wszyscy piszą, że złotą piłkę i tak dalej. Nie ma na to moim zdaniem najmniejszych szans. Jakby była przyznawana przez France Football jak kiedyś, to jak najbardziej. Obecnie nie ma na to w ogóle możliwości. Chyba że naprawdę jakieś cuda na początku sezonu będzie odstawiał, ale nie wydaje mnie się. I Giroud, który mógłby w sumie grać zawsze przeciwko Bartrze i Bartra byłby szczęśliwy, że może kogoś dogonić. Na koniec odśpiewajmy wielkie 100 lat, 100 lat, bo ziomek z mojego rocznika, właściciel najbardziej prawilnego dowodu osobistego w historii, kończy dzisiaj 30. Kamilu, Kamilu T, oby zawsze sprzyjało Ci szczęście. I żebyś oglądał więcej meczów Legii w lepszym wykonaniu niż ten wczorajszy.